Władimir Bukowski mi opowiadał, że jeden z tych komitetów się zajmuje ustalaniem procentu tłuszczu w jogurcie, bo 3 miesiące tam nad tym pracowali zagadnieniem, także bardzo poważne sprawy. Oczywiście nie robią tego za darmo, to jasne, od tego trzeba zacząć w ogóle. Natomiast efektem tego jest biegunka legislacyjna, nieprawdopodobna biegunka legislacyjna. Nikt nie jest w stanie zapamiętać nie tam treści aktów prawnych, dyrektyw rozmaitych wiążących i takich niewiążących, ale samych ich nazw. Opowiadał mi znawca przedmiotu, że w samej tylko dziedzinie ubezpieczeń regulacje unijne zajmują chyba 2 metry na półce. Ułożone ciasno tak jedno obok drugiego. W związku z tym no, to pokazuje, rezultat jest taki, że nikt nie jest w stanie nadążyć za tą biegunką legislacyjną. W związku z tym ludzie w stosunkach wzajemnych zachowują się normalnie, to znaczy postępują według wskazań prawa naturalnego, to co im się wydaje słuszne i sprawiedliwe, ale nigdy nie wiedzą, czy nie zostali właśnie przestępcami. I tu nas ta międzynarodówka biurokratyczna ma. Każdy może być w każdej chwili na zasadzie europejskiego nakazu aresztowania i to są te narzędzia terroru, o których mówię, nikt nie jest nawet ich świadom. I trzeci wreszcie eksperyment to jest eksperyment ideologiczny. I tutaj bym wskazał na Wielki Wschód Francji, na konspirację masońską. Zresztą oni się, wystarczy zajrzeć na strony internetowe Wielkiego Wschodu. Oni to prowadzą, żeby się o tym przekonać. No, wcale nie ukrywają tego, że to jest właśnie, że to jest ich celem przeprowadzenie pewnego eksperymentu ideologicznego. Strona gospodarcza, strona polityczna ich mniej interesuje, natomiast dlatego mówię, że tu nie sposób wskazać jednego sprawcy zakonspirowanego z uwagi właśnie na wielopłaszczyznowość tego eksperymentu.
Ja jeśli można jedno słowo takie konkretne na przykładzie, aby nie było niedosytu, kto decyduje w Unii Europejskiej. My Polacy w Parlamencie Europejskim, jest nas 54 z różnych opcji politycznych, zawiązaliśmy nieformalny klub polski, czyli nielegalny, nie wolno się spotykać w gronie jednej narodowości, ale taki zawiązaliśmy i określiliśmy pewne pozycje brzegowe, co do których no, tematów pewnych nie poruszamy, jak chociażby aborcja, nigdy nie zgodzimy się z lewicą i tak dalej, ale pewne wspólne dla interesu kraju roztrząsamy i próbujemy lobbować. I pamiętam sytuację Dotyczącą dyrektywy usługowej, która była korzystna dla Polski. Szło o rozliczanie się w kraju pochodzenia. To był konsensus wszystkich grup politycznych. Ja byłem przewodniczącym grupy polskiej w jednej grupie i tylko przewodniczący się spotykali. Był i pan Rosati, pan Geremek, pan Saryusz-Wolski i umówiliśmy się, że we wszystkich grupach, największych i najmniejszych, będziemy lobbować za tym rozwiązaniem dobrym dla Polski. I okazało się, że już wszystko jest na dobrej drodze. I ja, i koledzy przekonali innych z różnych krajów, kiedy to nagle w nocy pani Angela Merkel wezwała obecnego szefa parlamentu, wówczas szefa największej frakcji EPP, pana Pötteringa i pana Schulza do Berlina i wszystkie układy legły w gruzach. Przedstawiał to nieżyjący profesor Geremek, zrzymał się pan Rosati, również socjalista, także z EPP i my. Po prostu nakazała inne głosowanie zgodne z interesem państwa niemieckiego. Tutaj już był ten interes poważnie zagrożony przez tę dyrektywę, ale tego typu mocne wejścia są bardzo rzadkie. Czyni się to w sposób bardziej dyplomatyczny i wspomniana była sprawa kieszonkowego przy powstawaniu Unii Śródziemnomorskiej. Oczywiście do takiego kieszonkowego potrzebne jest alibi jakieś, chociażby pod kątem propagandy, jak to uzasadnić, prawda? Ja brałem udział w spotkaniu na Bari, były trzy frakcje, Unia na Rzecz Europy Narodów, największa EPP i tak dalej. Szło naturalnie o przetransferowanie pieniędzy z Unii Europejskiej na tenże projekt. Potrzebowano tylko pewnego spoiwa, czyli jak określić kraje śródziemnomorskie, co może być ich dominantą. I stwierdzono, przybliżano się do tezy, ano takiej, że ludy, które jedzą ten seafood, czyli fruits de mer, czyli owoce morza, to wokół tego produktu skupią się, prawda? Czyli wszystko będzie dotowane i w tym ujmie się narody i Hiszpanii, i Francji wspomniane i tak dalej, i tak dalej, że to jest ich wyznacznikiem, wyróżnikiem tego, że jedzą owoce morza. No jak to zostało nazwane? No kieszonkowe, ale musi być to w jakiś sposób podane i przedstawione.
Marek Kobylarski, Europa Wolnych Ojczyzn, Partia Polska. Mam takie trzy pytania. Po pierwsze, proszę o taki komentarz, nie tyle co do treści, bo tutaj było obszernie na temat treści Traktatu Lizbońskiego, tylko na temat formy jego wprowadzania. A konkretnie takie trzy sytuacje, kiedy premier Irlandii mówi, że skoro Irlandczycy powiedzieli nie, no to jeszcze raz ich zapytamy i będziemy ich pytać do czasu, dopóki nie powiedzą tak. Kiedy przyjeżdżają przedstawiciele frakcji Parlamentu Europejskiego na czele z przewodniczącym i właściwie zachowują się tak, jak hegemoni, którzy przyjechali do swojego malutkiego chodzi, co pan sądzi o traktacie lizbońskim, pan będzie musiał go ratyfikować.
Proszę pytanie.
Czyli skomentowanie tych, na przykład tego też, że pierwszego dnia Sejm ratyfikował, drugiego dnia Senat. Nie pamiętam, kiedy tak szybko ustawę jakąkolwiek ratyfikowano, szczególnie tak ważną. Czyli tą formę proszę skomentować. Do czego dążymy? Rezygnacja z referendum i konieczne właściwie narzucanie nam woli elity europejskiej, nie licząc się zupełnie ze zdaniem, do jakiego systemu dążymy, do jakiego ustroju, wprowadzając traktat lizboński. Po drugie, drugie pytanie, jeżeli nie traktat lizboński, to co w zamian? Szczególnie tutaj do pana eurodeputowanego. Czy może stworzyć jakiś dokument, który będzie alternatywą, powołanie na przykład Europy Wolnych Ojczyzn? Jeszcze idea od czasów de Gaulle'a. I trzecie pytanie, które bardzo mnie zainteresowało, co pan redaktor Michalkiewicz powiedział, że to jest wypowiedzenie wojny ekonomicznej Ameryce, stworzenie Unii Europejskiej w takim kształcie. A czy przypadkiem może nie jest tak, że to są kolejne elementy, które trzeba ułożyć, żeby ukształtować wreszcie rząd światowy? Ten stworzenie nowego ładu prawnego w Unii dąży do stworzenia rządu światowego. Czy to nie jest też tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Który z panów pierwszy?
Więc ja może zacznę od końca.
Proszę.
Nie wydaje mi się, żeby regulacje unijne sprzyjały tworzeniu rządu światowego, dlatego między innymi, nie dlatego, że one mają jakąś specyfikę, tylko dlatego, że stajemy się coraz bardziej, ta możliwość jest coraz bardziej nieprawdopodobna. O ile jeszcze na początku lat 90. wydawało się, że świat może być jednobiegunowy politycznie, to teraz już widać, że nie. Że mamy do czynienia raczej z dyrektoriatem Stanów Zjednoczonych, Cesarstwa Europejskiego właśnie, które się tworzy, Cesarstwa Rosyjskiego, Cesarstwa Chińskiego, Cesarstwa Indyjskiego i które próbują w tej chwili jakoś podzielić strefy wpływów na świecie. Czy to się im uda bezkonfliktowo, czy nie, no to zobaczymy. Natomiast to, co sam nie sprzyja, to znaczy nie oznacza to żadnego rządu światowego, tylko umocnienie Cesarstwa Europejskiego, który ma inny zupełnie interes niż Cesarstwo Amerykańskie, mówię o Europie. Ponieważ w interesie Cesarstwa Europejskiego, którego kierownikiem politycznym są Niemcy, jest ścisłe współdziałanie, współpraca polityczna z Rosją, czyli z Cesarstwem Rosyjskim, w nadziei, że to przyniesie Europie długi okres pokoju i skutecznie umożliwi europeizację Europy, to znaczy wypchnięcie wszelkich wpływów amerykańskich z Europy. Niemcy są państwem poważnym, dwa razy przez Stany Zjednoczone przegrały dwie wojny, więc nie zapomniały tego i po prostu wyciągają z tego wnioski.
Druga sprawa to jest interes amerykański już odwrotny. Jest wzniecenie zarzewia konfliktu między Cesarstwem Europejskim i rosyjskim, dlatego że wtedy Cesarstwo Europejskie musiałoby zabiegać o przyjaźń i pomoc Ameryki, a to daje Ameryce możliwość wejścia w politykę europejską i kształtowania jej jako arbiter, który godzi, wprowadza pokój itd., itd. Jeśli chodzi o sam sposób prowadzenia czy wprowadzania traktatu lizbońskiego, no, to rokuje bardzo źle.